Siemaneczko, cześć, witajcie. Trochę mnie nie było, ale spróbujemy to szybko nadrobić już za 2 dni. Dosłownie dzisiaj jest niedziela, we wtorek już duża część poleci, kupi sobie Xbox Series X albo Series S, a 19 listopada druga połowa pewnie zakupi PlayStation 5. No ja będę tutaj miał jedną i drugą konsolę, tak więc będziemy sobie testować na pewno obydwie konsolki, jak nie nawet nie trzy konsolki. Na razie się skoncentruję, słuchajcie, na Series X oraz na PlayStation 5, a później porównamy sobie na spokojnie Series S. Mam swoją karteczkę, nie wiem jak będzie słychać, bo dzisiaj, jak widzicie, nie jestem w parku. W parku byłoby za dużo ludzi, żebym mógł cokolwiek w ogóle nakręcić. Jestem na Dolince Służewieckiej, nie wiem czy kojarzycie, a jak nie, no to tutaj też jest fajnie, można sobie pospacerować i coś ponagrywać. Jednak przejdę kładką na drugą stronę i zaraz zaczniemy. Spróbuję to jakoś fajnie, szybko opowiedzieć, co mnie tam... Tyle jest teraz informacji, że nie wiadomo o czym mówić. Dużo rzeczy przegapiłem. Teraz też nie mam zbytnio na to wszystko czasu, moi drodzy, bo dużo się dzieje w moim życiu, jak sami dobrze wiecie, dużo się u mnie dzieje, tak więc no niestety niektóre tematy niestety przegapię, dowiaduję się z opóźnieniem, bo po prostu na to nie ma czasu, ale nieważne, na wszystko, wszystko nadrobimy, kochani. Tak więc pierwszy temat, The Medium opóźniony do 28 stycznia 2021 roku. Czekałem na ten tytuł, będzie produkt polski, z polskiego studia krakowskiego, słuchajcie. No, czekałem na ten tytuł, lecz się niestety nie doczekamy w dniu premiery konsoli, no bo została gra przełożona. To jest już drugi ekskluzyw na Series X, który został niestety nam przełożony, bo pierwszy był oczywiście produkt bezpośrednio od Microsoftu. Produkt był od Microsoftu. Proszę iść dalej, bo mi pani przeszkadza. Proszę bardzo. Tak, to jest moja mama, która lubi być czasem złośliwa. Wie dobrze, że ten będzie się tutaj ze mnie jaja robiła. No i będziesz na wizji. Obejrzy cię 2000 osób. Przynajmniej. Ta. No, tak więc słuchajcie, no szkoda, bo zbytnio nie ma, jak i jedna konsola, tak i druga konsola nie daje nam zbytnio tytułów typowo ekskluzywnych. Musimy wchodzić w gry od studiów trzecich, takich jak Watch Dogs, Assassin's Creed i inne gry. No tak więc, no Średnio trochę, no ale jak nie ma co, to trzeba wybierać w tym, co jest. Tak więc drugi temat, jaki mnie troszkę rozczarował, mam nadzieję, że to się może zmieni. A mianowicie już Wam mówię, o co chodzi. Chodzi o save'y. Jak w PlayStation 4 save'y mogliśmy sobie przegrywać w chmurę lub na pendrive'ie. Tak tutaj na PlayStation 5 save'y możemy tylko i wyłącznie poprzez plusa. A jeżeli nie mam plusa, to co, nie mogę w ogóle save'ów przegrać? Mam troszkę za wysoko czapkę. To nie mogę w ogóle save'ów przegrać w żaden sposób, tylko muszę płacić abonament, żebym mógł sobie przegrać save'y. No słabo. Mam nadzieję, że to w aktualizacji zmienią, że może to jest tymczasowo. Zauważyłem to podczas filmu Digital Foundry, jak pokazywał menu w konsoli, że save'y z czwórki bez problemu, ale save'y z piątki, no już niestety nie do końca. Już save'y do końca, już save'y nie do save'y z PlayStation 5 na razie nie możemy sobie przerzucić w żaden inny sposób, jak tylko poprzez chmurę. W Xboxie nie ma problemu, możemy sobie zgrać. Tam jest w ogóle za darmo synchronizacja save'ów, więc to jest bardzo fajne i praktyczne i to się sprawdza. To się sprawdza w graniu. Tutaj też jest bardzo dużo ludzi. I zauważyłem, że Polacy, jak ktoś nagrywa z kika i tak dalej, patrzą się, nie wiadomo co się dzieje, ktoś coś kręci, wow, jest jakaś, nie wiem, frajda, ludzi, nie wiem, to ekscytuje ludzi, że ktoś nakręca. Ja jak ktoś sobie jakiś idzie i kręci, to mi to w ogóle ani nie zwracam na to uwagi, po prostu przychodzę. Tak jest też w Londynie, w ogóle na to ludzie nie zwracają uwagi, tylko w Polsce lubią popatrzeć, że ktoś coś kręci i o czymś mówi i są ciekawi, o czym oni mówią, to on o czym mówi, o czym on mówi i kim on jest w ogóle. Tak więc no, tak to może właśnie, kochani, tak to wygląda, więc z save'ami też nieciekawie. Poniżej zestawienie wyników ładowania produkcji, bardzo proszę. No tutaj już pierwsze testy pokazują, jak wypadają gry podczas wczytywania. No już wiadomo, mamy tutaj dyski SSD w obydwu konsolach, więc te porównanie jest dosyć ciekawe, bo mimo to, że ten dysk teoretycznie lepszy jest w PlayStation, jak dobrze wiecie, no to jednak w Xboxie w tych tytułach we wstecznej kompatybilności zarówno przekłada się na korzyść Xboxa. No jak to wygląda na przykład Final Fantasy XV, no tutaj to akurat jest śmieszne, bo to jest 48, nie, tutaj nie jest śmieszne, Final Fantasy XV 48 sekund na Xbox Series X, a na PlayStation 5 1 minuta i 10 sekund, kochani. To jest o 20 sekund więcej. To jest dużo.
50, a minuta 10 to jest duża. Red Dead Redemption 2 tutaj zbytnio nic się nie zmienia, bo tu mamy 48 sekund na Xbox Series X. To nie, przepraszam, Red Dead Redemption 2 to jest 1 minuta i 4 sekundy na Series X, na PlayStation 5 to jest 1 minuta i 5 sekund, tak więc o jedną sekundę PlayStation tutaj niestety przegrywa, no ale to jest, słuchajcie, to zależy jak, no nie wiem, jedna sekunda, dosłownie jedna sekunda. Destiny 2 42 sekundy na Series X, 57 na PlayStation 5. Monster Hunter World 35 sekund na Series X, 51 sekund na PlayStation 5. Tutaj no też jest lekka przewaga. Batman Arkham Knight 58 sekund na Series X i 1 minuta i 7 sekund na PlayStation 5, więc to jest też no, widać, są już wyniki też innych testów, innych jakichś znanych serwisów, co testują, słuchajcie, obydwie konsolki i już robią porównania, tak więc ja też na pewno będę takie porównania robił. No, zobaczymy, jak to będzie wypadało. No, ale tutaj idzie wszystko na korzyść Xboxa, moi drodzy. Jaki kolejny temat? Wsteczna kompatybilność na PlayStation 5 jest fantastyczna. Analiza Digital Foundry. No super, cieszę się niezmiernie, bo jak na razie nie ma jakichś dobrych, ekskluzywnych gier, tylko i wyłącznie dedykowanych pod next geny. Szkoda, bo po to się też kupuje konsolę, ale będziemy mogli doświadczyć nowej troszkę powiewu świeżości w starych grach, jeżeli uruchomimy. Jaki tam dziamak, ludzie, po co ludzie kupują takie dziamaki? Ja mam boksera, który szczeka wtedy, kiedy musi, a nie kiedy po prostu mu się coś nie podoba za każdym razem. Tak więc tak. Co ja tutaj mówiłem? Więc tutaj troszkę powiewu świeżości, jeżeli mówimy o starych tytułach, na przykład Ghost of Tsushima, no nie taki stary tytuł, ale wiadomo, stara generacja, uruchomimy na PlayStation 5 i już mamy 60 FPS-ów, już ta gra będzie zdecydowanie szybciej, a czy szybciej. Szybsza to ona w żaden sposób nie będzie, ale będziemy mieli płynność zdecydowanie lepszą, ta postać będzie ciekawiej się nam prezentowała, zupełnie inna imersja. I tak patrzę, gdzie są moi rodzice, bo z rodzicami mieliśmy pojechać na spacer. No i pojechaliśmy, ja mówię, coś sobie właśnie nakręcę, dzisiaj niedzielka, tak więc Tak więc tak, no fajnie, wsteczna kompatybilność, dużo tytułów, wszystkie tytuły z czwórki praktycznie odpalimy, więc zawsze gdzieś możemy się dzięki Boost Game, nie pamiętam już, jak się ten tryb nazywa, ale on nam polepszy po prostu troszkę wydajność, płynność w tych grach, tak, tam gdzie nie mamy zablokowanych FPS-ów, tam zostaną uwolnione, fajnie. Fajnie, a w niektórych grach jeszcze jakiś tam może upgrade graficzny dostaniemy. Tak więc PS5 bez obsługi natywnego 1440p. Jest to dosyć smutna informacja. Dlaczego? Już Wam mówię. Bo dużo osób nastawiło się, dużo osób też, tak jak ja gram na QLEDzie, gram na OLEDzie, tak dużo osób też gra na monitorach, co też jest dobrym rozwiązaniem, też jest fajnie, nie neguję grania na monitorze, też ile razy grałem, dla mnie nie ma żadnej takiej większej różnicy, no może nie są tak te kolory intensywne, no i brak tego HDR-a trochę może być problematyczny, ale słuchajcie, przede wszystkim nie są tak jeszcze popularne monitory 4K, są droższe, dużym standardem się robią już QHD, czyli 1440p i szkoda, że PlayStation 5 niestety nie będzie nam w żaden sposób tego, no nie ma wsparcia. PlayStation 5 nie ma wsparcia dla rozdzielczości 1440p i to jest smutne i nie wiadomo, czy będzie to upscalingowało nam do 4K, czy będzie upscalingowało z Full HD. Tego niestety nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy. No, mnie się to akurat nie przyda ta opcja, ale lepiej zawsze jest, jakby tej opcji nie było. Oj, sorry. Tu jest wszędzie cholernie dużo ludzi. Normalnie jakbym ból wlazł. Trochę zieleni, ludzie uciekają, nie mają gdzie chodzić, słuchajcie. Wszystko pozamykają. No tak więc takie cuda, cudawianki, więc każdy ucieka. Tam, gdzie kawałek trochę zieleni jest. Tutaj jest dużo zieleni, ale dzisiaj wyjątkowo naprawdę dużo ludzi. Tutaj też miałem swój epizod życiowy, słuchajcie, bo stąd moja żoncia tutaj ma dom rodzinny niedaleko i tutaj te miejscówki też są mi bardzo znane. Ale wróćmy, no szkoda, 1440p nie jest wspierane przez PlayStation 5, ale Xbox Series X jest wspierany, tak więc ciekawe, czy ktoś z tego powodu zrezygnuje z PlayStation 5 na korzyść i kupi Xboxa ze względu na to, żeby się cieszyć tą rozdzielczością, bo może akurat ma taki monitor. Tak więc no tutaj jestem ciekawy. Co dalej?
Co dalej, kochani? Watch Dogs Legion na Xbox Series S, czyli mówimy o słabszej konsoli next genowej. Ma maksymalnie obraz nam wyświetlać w rozdzielczości 1440p, ale już taki Watch Dogs Legion ponoć ma śmigać w dynamicznym, powtórzę, to jest dynamiczna rozdzielczość, to nie jest natywna, dynamicznym Full HD Watch Dogs Legion, Legion, wybaczcie, wolę mówić Legion, bardziej to spolścić. Dobra, Watch Dogs Legion ma śmigać, słuchajcie, w dynamicznym Full HD. Moim zdaniem to jest trochę się cofnięcie o jakąś epokę, bo rozdzielczość Full HD, no to sorry, a dynamiczna rozdzielczość Full HD to mieliśmy przecież taką, można powiedzieć, w PlayStation 3, no niektóre gry tam przecież w 720 śmigały, a nawet w 480, tak więc no to jest słabe, w szczególności, że mówimy o next genie, który teoretycznie będzie Xbox One X w niektórych aspektach może lepiej wypadać, na przykład w rozdzielczości, niż nowa konsola Xbox Series S. No troszkę słabo, co? Troszkę słabo z tą dynamiczną rozdzielczością Full HD. Okej, ona będzie wykorzystywała ray tracing. Obecny Xbox One X po prostu tego zastosowania nie ma. Nie ma ray tracingu, więc w takich aspektach konsola jest przystosowana do tych nowych gierek. Ale dynamiczne Full HD, jeszcze raz powtórzę, to jest słabo. Chociaż powinno być te prawdziwe Full HD i to tak sztywniutko, kochani. Plus ten ray tracing to jeszcze mogę zrozumieć. Gra dedykowana dla dzieciaków, konsola gra dedykowana dla dzieciaków i niedzielnych graczy, których taki aspekt po prostu nie przeszkadza. I to na razie to nie jest potwierdzone żadne przez ani Digital Foundry, ani nic, tak więc zobaczymy, ale kto to nam potwierdził, to ja tutaj mam napisane, kto to nam potwierdził. Potwierdził to nam, kochani, główny programista projektu nam to potwierdził, że jest w dynamicznym 1080p, więc pewnie się to nam sprawdzi. No, słabo. Tak jak mówię, Xbox Series S może maksymalnie wyświetlić obraz w 1440p. No i jeszcze kolejny news odnośnie Series S, jak już przy tym jesteśmy. No to słuchajcie, do dyspozycji Space'a mamy w nowym Xboxie Series S 364 GB. No to tak jak mówiłem, jakbyśmy chcieli kupić sobie drugi taką kość, to wychodzi nas cena 2,5 tysiąca. Jest to dużo kasy, jakbyśmy chcieli mieć Series S z dyskiem 2,5, z dyskiem 1,5 gigabajta. Więc gry, miejsce na gry, miejsce na wszystko mamy tylko 364 GB. Jest to dla mnie bardzo mało, uważam. No, jeden plus tego wszystkiego jest taki, kochani, że te gry, które normalnie w Xboxie zajmują, w Series X będą zajmować więcej, to tu o 30% będzie zajmowały mniej. Ok, 30% to jest nadal, tego miejsca będzie mniej niż jakbyśmy to instalowali te większe paczki w Series X, bo tam mamy 800 GB do dyspozycji. Tak czy siak 30%. No, zobaczymy. Moim zdaniem coraz więcej wychodzi jakichś niuansów odnośnie Series S niekorzystnych dla tej konsoli. Na pewno to nie będzie konsola moja główna do grania, bo taką będzie PlayStation 5 oraz Xbox Series X, no i następca Nintendo Switch. Na tych konsolach będę bazował najbardziej. Tak jak All Digital, zwykła SK, tak samo wszystko, tylko i wyłącznie do testów, do tego, do kolekcji, że taka konsola kiedyś istniała i nic więcej na tym nie będę bazował, w szczególności, że Series S jest pozbawiony napędu fizycznego, tak więc na tej konsoli dużo za bardzo nie zdziałamy, bo to jest konsola do Game Passa. Jeżeli nie mamy dostępu do internetu, to tak naprawdę na tej konsoli nie pogramy, po prostu nie ma netu, nie gramy. Chyba że ktoś kupi cyfrową grę wcześniej, jest zainstalowana, no ale kupować gry cyfrowo to też jest samobójstwo, bo tu mówimy o kwocie 350 zł, tak więc chyba że na przecenach za jakiś czas, ale dużo użytkowników mówi, że to jest konsola do Game Passa. Okej, super, wszystko fajnie, pięknie. Tylko w tym momencie, jeżeli nie mamy Game Passa, jeżeli w danym miesiącu na przykład nie przedłużymy subskrypcji za 55 czy tam 56 zł, to po prostu nie gramy. Zobaczcie, jak oni to robią. Cwaniakowo trochę, co? No ale cóż, coś za coś, tak? Konsola kosztuje tylko 1300 chyba 50 zł, więc to też nie są duże pieniądze, jak mówimy o next genach, a już możemy się cieszyć nowymi gierkami. To jest też fajne. To jest też fajne, że za 1300 zł Po najniższej sile oporu, jak najtaniej, ale gramy przez kolejne kilkanaście lat. Tak w teorii, bo w praktyce to wszystko zobaczymy, jak się ta konsola przyjmie, ale no wiadomo, ona musi na parę lat nam zapewnić zabawę. Tak więc chyba wszystko powiedziałem, tematy mi się wyczerpały. Jeszcze zerknę, tak tylko z ciekawości, czy jest wszystko powiedziane. O kochani, no jeszcze nie, jeszcze mi został Godfall, przez pół roku będzie dostępny tylko na PlayStation 5 i na PC-ta. Co za tym idzie, myślałem, że to będzie ekskluzyw na PlayStation 5 i na PC-ta, a jednak za pół roku możemy się spodziewać Godfalla też na Series X. A jeszcze śmieszniej by byłoby, gdyby ta konsola jeszcze lepiej wyglądała na Series X, a nie na PlayStation 5, gdzie tutaj mamy teoretycznie, tu mamy ekskluzyw półroczny. Kurczę, Sony też ostatnio nie daje wiwatu do radości. Kończę, trzymajcie się, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Pozdrawiam, cześć.